Dzień dobry. Chciałbym porozmawiać o tym, czy obecna edukacja pasuje do rynku pracy, czy też zawodzi uczniów.
Obecna edukacja tradycyjna często nie nadąża za dynamicznie zmieniającym się rynkiem pracy. Nadal skupia się na teorii, ocenach i schematycznym nauczaniu, zamiast rozwijać umiejętności praktyczne, kreatywność czy zdolność adaptacji. W wielu przypadkach uczniowie kończą szkołę bez kompetencji, które faktycznie są poszukiwane, takich jak rozwiązywanie problemów, praca zespołowa, przedsiębiorczość czy myślenie krytyczne. Oczywiście są wyjątki, szczególnie tam, gdzie nauczyciele świadomie wprowadzają nowoczesne metody nauczania. Jak ty to widzisz?
Zastanawiam się, czy istnieje możliwość zmiany systemu.
Tak, zmiana systemu edukacji jest możliwa, ale wymaga czasu i świadomości zarówno ze strony nauczycieli, jak i decydentów. Coraz więcej szkół eksperymentuje z nowoczesnymi metodami, jak edukacja projektowa, nauczanie problemowe czy większy nacisk na umiejętności miękkie. Technologia również otwiera nowe możliwości, choćby przez e-learning czy indywidualizację nauki. Pytanie tylko, czy system zmieni się oddolnie, poprzez inicjatywy nauczycieli i uczniów, czy dopiero wtedy, gdy rynek pracy wymusi reformy. Masz jakieś konkretne pomysły, jak można by to skutecznie zmienić?
Wydaje mi się, że połączenie tych dwóch sił, oddolnej i rynku pracy, może przyspieszyć te zmiany.
Bardzo trafna obserwacja. Gdy nauczyciele, uczniowie i rodzice zaczną domagać się praktyczniejszej edukacji, a pracodawcy coraz głośniej będą sygnalizować potrzebę konkretnych umiejętności, presja na system wzrośnie. Już teraz widać, że firmy coraz częściej wolą zatrudniać ludzi z realnym doświadczeniem i kompetencjami, zamiast tylko z dyplomem. Pytanie, jak przyspieszyć ten proces? Może warto mocniej promować alternatywne metody nauczania i tworzyć mosty między szkołami a biznesem.
Tak, zdecydowanie. Tworzenie takiego partnerstwa mogłoby znacznie przyspieszyć reformę edukacji. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.